Three, two, one.
Morning.
Szymorning.
Czyli Szymon Majewski w Radiu S K.
W Radiu S K.
Dzień dobry, dzień dobry.
I know this one, I don't know this one very much, very much. A co tam mówią w tym, że proste pytania w, w tym mocnym przedmiocie?
No zobacz, że są proste w tej godzinie.
No jakie proste? No żadne proste. No co myślisz, że to która godzina?
<laughs> Siódma pięć.
Wczoraj dowiedzieliśmy się, że, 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 że Ziemia ma ile półkul?
Trzy.
Trzy.
No.
No tak, a wiesz, trudno jest odpowiedzieć, jeżeli człowiek ma tylko dwie półkule, to nie ogarnie, że jest ich troszkę jednak więcej.
Mniej albo więcej. No zależy, jak się liczy.
Właśnie, dokładnie, to jest bardzo trudne. A jednak mamy kryzys, wiesz.
Słuchajcie, dlaczego?
Jarosław wczoraj wystąpił w Krynicy i wszystko sprostował.
Ale nie, on powiedział, że przez przedsiębiorców mamy kryzys, bo to są komuniści, wszyscy przedsiębiorcy i trzeba ich wyhaczyć.
Że mamy, tak? Że przez nich teraz z kolei. A, dobrze, nie, to już wiadomo, nie, bo, bo jednak wiesz, dzień wcześniej Donald mówił, że powstrzymaliśmy i trzymaliśmy drzwi, jednak się okazało, że ktoś się otworzył.
Nie ma.
Czyli Szymon i Iga.
W Radiu S K. W Radiu S K.
Liczę na romans z Joanną Muchą, Iga się ze mnie śmieje, że to niemożliwe.
Nie, no możliwe, oczywiście, Szymon.
No przecież Joanna Mucha, bo właśnie dzwonili z mi...
W sumie trochę śpisz w ciągu dnia, więc możesz się przyśnić.
Słuchajcie, bo nie, bo ja coś mogę coś powiedzieć, że przecież dzwonili do nas z Ministerstwa Sportu, sportu pisali, że są zainteresowani M C Dziadem, który wczoraj był z Joanną Muchą.
No. Nie dzwonili, tylko pisali.
Jezu, jaka kariera razem z nią. Ja, duet, nagroda Grammy, S K Music Awards, my we dwójkę.
Jak ktoś przegapił, to na S K kropka P L można odsłuchać. A wiesz, że ostatnio naukowcy zrobili badania, przepraszam, przypomniało mi się, że wiek średni teraz zaczyna się od pięćdziesiątego trzeciego roku życia?
Dziękuję. Że ja nie żyję.
Tak się przesunęło, więc ty jesteś, Szymon, niepełnoletni.
Jezu, to jeszcze mam, jeszcze troszkę mam. Jejku, tak, jeszcze troszkę mam. Dobrze, dobrze, dałem, jest, no ile tam, ze trzy miesiące.
Szymon Majewski.
This boy is off the chain, man.